Prezentacja Volvo V siedemdziesiąt, prezentacja zrobiona dla klienta potencjalnego, który jest zainteresowany tym samochodem. dwa tysiące ósmy rok, dwa i pół turbo, dwieście koni. Model przedliftowy, ale już z silnikiem FlexiFuel, czyli wzmocniona głowica i gniazda zaworowe. Auto przystosowane w Szwecji do jazdy na paliwie typu etanol, czyli E osiemdziesiąt pięć. W bardzo ładnym kolorze egzemplarz, tak jak widzicie na filmie. Tutaj macie to oznaczenie F T. Także auto ma wzmocnioną głowicę, gniazda zaworowe, dużo lepiej będzie współpracowało z instalacją gazową w Polsce, jeżeli ktoś będzie chciał oczywiście zamontować. Auto na bardzo ładnych siedemnastocalowych felgach aluminiowych, felgi praktycznie jak nowe, zero jakichś tam uszkodzeń. Generalnie samochód bardzo zadbany lakierniczo, można powiedzieć, mało jakichś zadrapań, zarysowań. Od razu przejdziemy, bo zaczyna nam deszcz padać. Tutaj macie jakieś takie niewielkie, e, niewielki odprysk. Na masce kilka odprysków. Mówię, te kropelki to są, to są kropelki deszczu. Tarcze z przodu bardzo ładne. Opony też w bardzo ładnym stanie, siedemnastocalowe. No mówię, zero praktycznie jakichś takich uszkodzeń widocznych, rażących. Lakier w bardzo ładnym stanie. Tutaj zderzak z tyłu. Na samym środku jakieś drobne zarysowania. No naprawdę to są szczegóły. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, lakierowane były w tym aucie dwa elementy, lewy tylny błotnik i lewy przedni błotnik. Lewy tylny błotnik dwieście dwadzieścia do dwieście pięćdziesiąt mikronów, lewy przedni błotnik sto osiemdziesiąt do dwieście mikronów. Także tylko i wyłącznie drugi lakier. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, zakupione od osoby prywatnej. Trzeci właściciel od nowości, jeżeli chodzi o osoby prywatne. I ten właściciel, którego my auto kupiliśmy, posiadał ten samochód od dwa tysiące czternastego roku. Wersja wyposażenia Momentum, także mamy pół skóry, półskórzana tapicerka. Co tutaj mamy na pokładzie? Tempomat, klimatronik dwustrefowy w pełni sprawny, sensor deszczu, czujniki parkowania. Tak się prezentuje konsola centralna. Bardzo duży bagażnik. Posiadamy roletę do samochodu, drugi komplet kół, koła będą za chwilkę przerzucone. Tutaj bagażnik był prany, dlatego jeszcze na świeżo nakręcamy samochód. Tutaj mamy fajny patent z Volvo. Drugą podłogę, że tak powiem, dno na podnośniku. I jeszcze pod spodem mamy koło zapasowe, znaczy tutaj dojazdówkę akurat. Auto jest wyposażone hak, tutaj jest schowany hak w tym niebieskim futerale. Tak się prezentuje, mówię, bagażnik. Troszeczkę był przybrudzony, więc został przeprany.
Samochód bardzo fajny, zadbany, z zewnątrz, wewnątrz, praktycznie zero uszkodzeń. Eee, posiadamy do tego auta oczywiście pełną dokumentację serwisową, zaraz ją pokażę. Tak się prezentuje dokumentacja serwisowa. Do auta mamy e, dwa kluczyki, e, książkę serwisową. Książka serwisowa pra-, prawidłowo prowadzona dosyć. Tak jak widzicie, e, rozrząd był wymieniany przy stu siedemdziesięciu trzech w dwa tysiące trzynastym roku. E, w tym silniku wymieniamy co sto osiemdziesiąt tysięcy lub dziesięć lat. Ostatni serwis wykonany w maju przy dwustu pięćdziesięciu siedmiu. Aktualny przebieg mamy dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy, także oleju też nie trzeba na tą chwilę wymieniać. Przegląd techniczny, jaki był wykonany w Szwecji ostatni, tutaj mamy marzec dwa tysiące dwudziestego, przebieg samochodu i numer V I N widoczny przy przebiegu dwieście czterdzieści dziewięć. Cena tego samochodu będzie w granicach trzydziestu jeden tysięcy. Tutaj z klientami, którzy są wstępnie zainteresowani, już mamy cenę dogadaną. Tak naprawdę obejrzą film i, i przyjeżdżają odebrać samochód. Mam nadzieję, że auto się spodoba. Jeśli się nie spodoba, to będziemy szukali innego, aczkolwiek ten naprawdę egzemplarz jest w bardzo fajnym stanie i, i jest godny polecenia. Co nam pozostało? Jedziemy zobaczyć Volvo od spodu, pokażemy podwozie, a jeszcze pokażemy koła. Takie mamy felgi szesnastocalowe na zimę, opona z kolcami w takim sobie stanie, nie ma co tutaj oszukiwać, nie jest to jakiś super stan, także można wykorzystać felgi. Felgi raczej do renowacji, także też trzeba o tym pamiętać, że, że trzeba będzie raczej renowacji poddać te felgi. Tak się prezentuje, mówię, kolejna wołowina w naszej ofercie. Prezentację robimy dla klienta potencjalnego, także samochód raczej nie trafi do oferty, no chyba żeby się klient nie zdecydował, to wtedy samochód będzie w ofercie. Lecimy zobaczyć Volvo od spodu. To by było na tyle. Lecimy na stację. Zobaczymy Volvo od spodu. Osłony tak jak powinny być. Tutaj przednia belka standardowo widoczna korozja. Do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Już patrzymy, jak to wygląda od spodu. Wydechy w porządku, osłony termiczne w porządku. Tutaj jakaś jest niewielka korozja, ale to dopiero początek. Na tylnej belce bardzo ładnie, nie ma korozji. Tutaj mamy na stabilizatorze. Tutaj mamy korozję, także warto było sobie to oczyścić i zabezpieczyć. Na wydechu już jest powierzchowna korozja.
Zaświecimy światło. Nie ma wycieku żadnego. Widać, bardzo ładnie to wygląda. Osłona niepognieciona. Także jak auto będzie pasowało, to zapraszamy. Prezentacja dla klienta.